Ostatnio na E T popularna stała się seria od trzystu złotych do R T X czterdzieści siedemdziesiąt. Chciałbym spróbować swoich sił w takim wyzwaniu. Jeśli jesteś ciekawy, jak złożyłem taki P C za jedyne trzysta złotych, zostaw lajka, subskrypcję, a my zaczynamy z odcinkiem. Zacznijmy od części, które już posiadałem. Ponieważ ostatnio wymieniałem kartę graficzną, przechodziłem z zintegrowanej na R T X czterdzieści sześćdziesiąt Ti, także wymieniłem obudowę, więc jedną część mamy już z głowy, czyli obudowę. Kolejną rzeczą jest dysk S S D dwieście czterdzieści gigabajtów, którego zdobyłem ze starego laptopa. A teraz przejdźmy do części, które musiałem kupić. Był to procesor, płyta główna, karta graficzna, RAM, a także zasilacz. Przeglądając O L X natrafiłem na ofertę z i pięć trzy tysiące pięćset siedemdziesiąt K, płytą i szesnaście giga ramu za jedyne sto czterdzieści złotych. Zasilacz kupiłem od kolegi za trzydzieści złotych, pięćset pięćdziesiąt watów Bandit Power. Została tylko karta graficzna. Po tygodniu szukania zdecydowałem się na G T X siedemset pięćdziesiąt Ti za jedyne osiemdziesiąt dwa złote. Jako że zostało mi jeszcze czterdzieści osiem złotych, pomyślałem o tym, żeby sprzedać komputer szybciej. Dlatego zamówiłem wentylator A R G B od Dark Flash. Kosztował mnie on dwadzieścia złotych. Aktualnie na ekranie widzicie wszystkie podzespoły oraz łączna suma pieniędzy, ile dałem za cały komputer. Aktualnie wystawiam go na O L X, więc jeżeli jesteś zainteresowany kupnem jego, to zapraszam Cię, link na dole. A ja już z Wami się żegnam i widzimy się w następnym filmie. Cześć!